Majster w starożytnym Egipcie musiał mieć chujowe życie. Bądź sobie takim cienkopisem. Stań na kacu stulecia ze, ze świadomością, że musisz się zawlec na budowę. Przynajmniej jest chłodno i jajko smaży się na kamieniu dopiero po jednej klepsydrze. He, he. Złóż ofiarę świętemu mruczkowi. Zjedz placuszki upieczone przez Izydę. Dzieciaczki bawią się z krokodylem Pimpkiem. Doczołgaj się do roboty. Wszystko w porządku, praca w re, robotnicy biegają, biczu, biczu. Co to kurwa jest? Co, panie kierowniku? To gówno z ciałem lwa i mordą faraona. Sfinks. Jaki kurwa sfinks? Sam pan wczoraj kazał postawić. O kurwa, faktycznie. Rado pomóż, to będzie ciężki dzień. Walnij się pod palmą i obłóż papirusami z planami. I tak nikt nie wie, że nie umiesz czytać. Usiłuj się zdrzemnąć. Już miej zapuścić skarabeusza Kleopatrze, gdy nagle coś cię budzi. Kilkunastu brodatych typów gania ze złotą skrzynką i wrzucają, wrzucają do piwnicy, zasypując wężami. Co do kurwy hieroglif? Nadchodzi południe. Schowaj się przed słońcem w piramidzie. Przechadzaj się w spokoju korytarzami. Nic nie jest już w stanie cię zdenerwować. Kapitalizm! Tak, panie kierowniku. Kto wyrył kutasa na ścianie komnaty grobowej? Komunizm, panie kierowniku. O, jest kutasem, co tu robi żarówka? Co to jest żarówka, panie kierowniku? No ja też nie wiem, ale widocznie tu jest. Wyjdź na przerwę na obiad. Wyciągnij sobie swoją soczewicę z czosnkiem w piwie. Kurwa, jakie to dobre! Po pierwszym kęsie ktoś stuka, stuka cię w ramię. Czego? Bonjour, monsieur kierownik. No Won z powrotem do Galii! Doleni gestabejterzy! Uczciwym Egipcjanom pracę zabierają. Za bochenek chleba dziennie i tak jest dziesięć Nubijczyków za jedno miejsce. A jeszcze ten gruby jedzenie zabrał. Popołudnie. Glądaj plany Alei Obelisków. Kiedy podchodzi kapitalis. Panie kierowniku, murarze zastrajkowali. Kurwica kropka fresk! Podejdź do tych pieprzonych nierobów śpiewających międzynarodówkę po sumeryjsku. Czego jeszcze chcecie i tak macie dobrze. Najmądrzejszy typ wychodzi przed szereg. Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze, albo że niedobrze. Rzuć go krokodylom na pożarcie za pierdolenie głupot. Godzinę przed końcem roboty dziesięć rzeczy psuje się naraz. Czas apokalipsy, kropka płaskorzeźba. Nagle coś zasłania słońce. Po środku placu buduje... ląduje latający spodek. Majster kosmita wychodzi w chromowanym kasku. Obserwuje burdel na kółkach. Zabiera plany nowej piramidy. Rzuca. A wróg! I zawraca. Spodek odlatuje. No chuj, nie pomogą. Trzeba będzie ręcznie kamulce targać.
W końcu słońce zachodzi. Odtrąb fajrant i wróć do domu! Jutro trzeba zacząć świątynię Ozyrysa. Ech. A jeszcze w Tebach wybuchła zaraza i cały Nil śmierdzi gównem.